Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Dokładnie, lek na kolarski ból dupy. No i dzisiaj krótki odcinek, leczymy was różowymi pigułkami, no bo w końcu przez ten zwariowany covidowy czas ledwo co Tao Geoghegan Hart zdążył nacieszyć się swoją różową koszulką wygraną na wyścigu dookoła Włoch, a tutaj znowu ogarnia nas różowa gorączka, tym razem planowo, można powiedzieć książkowo, bo w maju. No i zaczynamy Giro. Mógłbym wam powiedzieć o tym, że Giro zaczynamy w Turynie, kończymy w Mediolanie. Obydwa te etapy to będą czasówki. Oczywiście poopowiadać o tych wszystkich faworytach, o tym, czy Bernala bolą plecy, o tym, czy Yates da radę, o tym, czy Siwakow przejedzie, czy Własow przejedzie cały tour, o tym, kto będzie walczył na tych niewielu sprinterskich etapach, o białych drogach i podjeździe pod Montalcino, o strasznym podjeździe pod łamiącym, można powiedzieć, nogi i duszę oraz chęć do życia podjeździe pod Zoncolan, czy o Cima Coppi na Passo Pordoi, ale spokojnie, mamy 3 tygodnie, także o tym na pewno będziemy jeszcze rozmawiać. Dzisiaj w tym krótkim wprowadzeniu do wyścigu dookoła Włoch, najtrudniejszego wyścigu świata w najpiękniejszym miejscu, czy też kraju świata, jak to mówią organizatorzy. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o elemencie wyścigu, który obchodzi swoje 90. urodziny, czyli o Maglia Rosa, różowej koszulce lidera Giro d'Italia, bo warto powiedzieć, że sama koszulka nie towarzyszy wyścigowi od pierwszej edycji, czyli od 1909 roku, kiedy oczywiście wyścig zrodził się z rywalizacji między dwoma gazetami, Corriere della Sera i La Gazzetta dello Sport. Oczywiście La Gazzetta dello Sport, która miała już doświadczenie w organizacji wyścigów, może nie na taką wielką skalę, wygrała ten wyścig, jeżeli chodzi o to, kto pierwszy zdąży zorganizować przejazd dookoła Włoch. Między 13 a 30 maja 1909 roku odbyła się pierwsza edycja Giro d'Italia, 2447,9 km.
Rozegrana jako 6 etapów, także można powiedzieć taki przygodowy bikepacking niemalże ten pierwszy wyścig dookoła Włoch. Jako ciekawostkę można dodać, że pierwsza edycja została rozegrana w systemie punktowym, bo organizatorzy Giro nauczyli się po problemach, jakie przechodziło Tour de France, kiedy wygrywał zawodnik z najniższym skumulowanym czasem. Okazało się, że niektórzy fani zatrzymywali przeciwników swojego ulubieńca, no tak, żeby tamten mógł nadrobić czasu, czy też żeby przeciwnicy stracili czasu, także żeby tego uniknąć. Organizatorzy Giro wprowadzili system punktowy, no i z ciekawostek można powiedzieć, że pierwszy zwycięzca Giro, Luigi Ganna, jeżeli chodzi o czas przyjazdu, byłby dopiero nie wygrałby tego wyścigu, a wygrałby go dopiero sklasyfikowany punktowo na trzecim miejscu Giovanni Rossignoli. Także taka ciekawostka, nie trzeba było być najszybszym, ale najlepiej punktującym, aby wygrać pierwszą edycję wyścigu dookoła Włoch. Ale może wróćmy do samej koszulki, do tej różowej koszulki, która oczywiście różowa jest w nawiązaniu do koloru już wspomnianej La Gazzetta dello Sport, czyli różowej sportowej gazety z Włoch. Sam pierwszym zwycięzcą, czy też pierwszą osobą, która taką różową koszulkę założyła, był Francesco Camusso w 1931 roku. Warto powiedzieć, że oczywiście ta koszulka różniła się bardzo od tych dzisiejszych koszulek, także miała kołnierz, guziki, dwie kieszonki z przodu, była w pełni różowa, no może oprócz loga naszytego na piersi, które było logiem partii faszystowskiej, która wtedy u władzy zarządziła, że to jest wymóg. I tak warto jeszcze przypomnieć, że sama partia Mussolini nie byli wielkimi fanami różowej koszulki, ponieważ powiedzieli, że no to nie przystoi sportowcom nosić koloru różowego, że to jest jakieś zniewieściałe, że to jest po prostu nie na miejscu, no ale udało się utrzymać ten kolor. Teraz ikonę, można powiedzieć, jeżeli chodzi o koszulki liderów wyścigów na świecie. No i koszulka ta została różową, można powiedzieć, aż do czasu 2006 roku, kiedy może ten róż się nie zmienił, ale zaczęto dodawać różne motywy, więc ta koszulka z 2006 roku miała motyw roweru, ale taki w takim ciemniejszym różu, czyli róż na różu. Nie był to gładki, jednolity kolor, ale właśnie taki motyw roweru. W 2009 roku to była edycja, jeżeli chodzi o setną rocznicę Giro. Wtedy kołnierz i końcówki rękawów miały flagę włoską, żeby podkreślić tą To stulecie, setne urodziny wyścigu, no bo jak wiemy, koszulka ma tych lat dopiero 90. Na tą setną edycję koszulkę jako ciekawostkę zaprojektował dom mody Dolce & Gabbana i od tamtego czasu coraz więcej było takich designerów zapraszanych właśnie do projektowania koszulki na wyścig dookoła Włoch. Warto wspomnieć, w 2013 roku Paul Smith, czyli designer brytyjski, projektant mody, zaprojektował koszulkę z takim swoim, można powiedzieć, słynnym motywem takich cienkich linii żółto-brązowych. Zresztą warto też przypomnieć, że Paul Smith był za młodu kolarzem i też nie wyszła mu taka kariera i postanowił zostać projektantem mody, także zawsze jeżeli znajdziecie się w Anglii, w jednym ze sklepów Paula Smitha, zawsze można znaleźć jakieś skarpetki, jakąś koszulę, jakąś marynarkę z motywami właśnie rowerowymi związane z przeszłością właściciela marki. Rok później, kiedy mieliśmy start w Belfaście, też koszulka miała motywy czterolistnej koniczynki oraz takiej kraty brytyjskiej, może u nas nazywanej szkocką kratą, ale to jest tak zwany tartan. I był to projekt irlandzkiego designera Fergusa Nilanda. No i w ostatnich latach, jeżeli chodzi o koszulki, są one projektowane przez, czy też produkowane przez włoską firmę Santini, ale nie było tak zawsze, bo jeżeli chodzi o same początki koszulki, to była oczywiście koszulka po pierwsze wełniana, no i też tworzona przez Vittore Gianniego. Vittore Gianni, znany krawiec z Mediolanu, który był znany po pierwsze z kooperacji, czy też produkcji koszulek dla takich teamów piłkarskich jak AC Milan, jak Juventus, ubiorów dla baletu mediolańskiego. No i w 1910 roku zaczął tworzyć koszulki dla kolarstwa, których ścigała się legenda włoskiego kolarstwa Alfredo Binda oraz inni wielcy, wielcy mistrzowie kolarstwa. W 1935 roku, czyli kiedy już był producentem, tym sponsorem koszulek na Giro, do Vittore Gianniego dołączył niejaki Armando Castelli. I potem w 1939 roku odkupił od Gianniego firmę, ale pozostawił tą markę jako marka ubraniowa Gianni, jak wtedy była znana. No i aż do tego czasu, kiedy firmę przejął jego syn w 1974 roku, marka, której właścicielem był Castelli, a nazywała się Gianni, produkowała ubrania dla takich mistrzów jak Coppi, Bartali, Rick Van Looy, dla 12 zespołów, tak można powiedzieć, tamtejszego ówczesnego Pro Touru, no aż stery przejął Maurizio w 1974 roku i znów zmienił nazwę na, oczywiście <laughs> nie ciężko się domyśleć, na nazwę Castelli. I wtedy też Castelli stał się sponsorem różowych koszulek Giro d'Italia. Od ostatnich nastu lat, tak jak już wspomniałem, sponsoring tych koszulek przeszedł w ręce firmy Santini, no i ta koszulka jest coraz mniej, można powiedzieć, różowa, coraz bardziej ma tych motywów, coraz bardziej motywów, motywików, coraz bardziej fikuśna, no i jak na razie pozostaje w rękach rodziny Santini. Jeżeli chodzi o to, kto takich koszulek ma najwięcej, no to znowu nie będzie tutaj nagród za odgadnięcie, że jest to oczywiście Eddy Merckx, który spędził 77 dni w koszulce w kolorze różu, wygrywając przy okazji 5 edycji Giro d'Italia. Można powiedzieć, że Alfredo Binda był w miarę blisko, bo 65 dni w koszulce, no ale nie do końca, bo Alfredo Binda był liderem wyścigu, wygrywał te wyścigi między rokiem 25 a 33, także wtedy jeszcze tej koszulki różowej po prostu nie było. Warto wspomnieć, że mówimy o Merckxie jako o kanibalu, ale Alfredo Binda był tak dobry, był o tyle lepszy od innych zawodników, jeżeli chodzi o Giro d'Italia, no bo w 27 roku wygrał 12 z 15 etapów, w 29 roku wygrał 8 etapów pod rząd, aż po tych latach dominacji organizatorzy Giro zapłacili mu 22 tysiące lirów za to, żeby nie jechał w 1930, także żeby nie psuł zabawy, więc Alfredo Binda, można powiedzieć, największa gwiazda w historii Giro, która została opłacona, aby w tym Giro się nie pojawić. No aż ciężko sobie teraz to czy nawet nie uświadomić, ale przyjąć do wiadomości, bo pamiętamy, że Peter Sagan związany teraz z Giro dostawał dodatkowe pieniądze za reklamowanie Giro, za zjawienie się na Giro, a tutaj przypadek, <laughs> gdzie wielki mistrz Alfredo Binda został opłacony, żeby nie zjawić się na Giro. Oczywiście jeżeli chodzi o osobę, która wygrała nie tylko różową koszulkę, ale również pozostałe koszulki, które były do wygrania, no to oczywiście tutaj znowu nie ma niespodzianki, jeżeli chodzi o kandydata, kto mógł zgarnąć wszystkie koszulki klasyfikacyjne w wyścigu dookoła Włoch. Eddy Merckx wygrał koszulkę różową, koszulkę punktową i koszulkę górską w 1968 roku i to było jego pierwsze zwycięstwo w Wielkim Turze. Warto przypomnieć, że rok później, w 1969 roku, Merckx został wyrzucony z Giro w związku z pozytywnym wynikiem testu antydopingowego, ale potem było dużo protestów, było dużo dochodzeń, były zarzuty ze strony Merckxa, że ktoś tam coś dolał do jego próbki i no, żeby zniszczyć jego wizerunek, żeby może zastopować jego karierę, także wtedy Unia Kolarska doszła do punktu, gdzie zgodziła się z Merckxem, dostał krótkie zawieszenie i mógł wystartować w Tour de France 1969 roku. A jak już wystartował w tym Tour de France, oj, to działo się. Ale to już zupełnie inna historia.
Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.